Wpadka w Pytaniu na śniadanie. Prowadzący uśmiercił znanego aktora. Kiedy prezenterzy prowadzą program na żywo, nieuniknione są wpadki. Robert El Gendy, znany z programu Pytanie na śniadanie, doświadczył tego na własnej skórze podczas omawiania najnowszych wydarzeń z czerwonego dywanu. Prowadzący uśmiercił znanego aktora. W piątkowym wydaniu Pytania na śniadanie doszło do wpadki. 28 czerwca Robert El Gendy i Klaudia Carlos gościli w studiu Dominikę Matuszak, która prezentowała widzom aktualności ze świata show biznesu. Podczas rozmowy o gospodarz śniadaniówki poinformował o śmierci hollywoodzkiego gwiazdora. Robert El Gendy uśmiercił znanego aktora. Mamy smutną wiadomość. Bill Cosby nie żyje, oznajmił Robert El Gendy. Nie miał jednak racji. Amerykański komik i aktor Bill Cosby jest w dobrym stanie zdrowia. Prowadzący pomylił go z Billem Cobbsem, który zmarł 25 czerwca. Dominika Matuszak szybko sprostowała błąd Roberta, co zaskoczyło samego El Gendy'ego. Boże, to ja pomyliłem, wykrzyknął. Reklama. Matuszak z gracją wyjaśniła, kim był zmarły aktor. Możemy kojarzyć go z Bodyguarda, jeśli przypomnimy sobie ten film, to na pewno go skojarzymy, powiedziała. Cobbs wystąpił również w takich filmach jak Noc w muzeum, Człowiek demolka i Bezcenny dar. Gospodyni cyklu Czerwony Dywan podzieliła się również ciekawostkami na temat zmarłego aktora. Jego artystyczna ścieżka wcale nie była oczywista, bo na początku wcale nie planował aktorstwa. Przez 8 lat był w siłach powietrznych Stanów Zjednoczonych i później pracował jako sprzedawca, dodała. Cobbs miał 90 lat. O jego śmierci poinformował media rzecznik oraz brat aktora.